Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wybierz właściwości dotyczące kwasu metanowego. A. Jest substancją stałą. Nie, ponieważ jest cieczą. B. Jest łatwo palny. To jest prawda. C. Bezwonny. Nieprawda, bo ma duszący zapach. D. Jest trujący dla organizmu. Jak najbardziej. E. Nie rozpuszcza się w wodzie. To nieprawda, ponieważ bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie. F. Ma właściwości bakteriobójcze? Tak, ponieważ stosuje się go do produkcji preparatów przeciwłupieżowych. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.